Cześć i czołem, dzisiaj testujemy Samsunga Galaxy J pięć. Po dosyć traumatycznym i ciężkim odcinku, w którym testowałem Samsunga Galaxy J jeden, przyszedł czas na jego mocniejszego i ciekawszego brata. Chodzi o model J pięć. Zapraszam Was na test właśnie tego urządzenia. Galaxy J pięć. Nawet nie wiecie, jak odetchnąłem, gdy przesiadłem się na Galaxy J pięć z J jeden. Po pierwsze, telefon jest znacznie większy i przyjemniejszy w dotyku. Jego bryła pomimo dużego wyświetlacza jest całkiem kompaktowa, a co za tym idzie, miło mi się z nią współpracowało, szczególnie gdy byłem zmuszany do korzystania tylko z jednej ręki. Spokojnie, nikt mnie przez poprzedni tydzień nie przetrzymywał wbrew mojej woli. Po prostu wynika to z warunków, w jakich korzystałem ze smartfona. Po różnych doświadczeniach mogę spokojnie powiedzieć, taki komfort jest sprawą świetnych parametrów. Chcąc zgłębić ten temat, zobaczymy specyfikację w rubryce grubość wartość równą siedem i dziewięć dziesiątych milimetra. Jak na tę półkę cenową, całkiem smukły i chudy smartfon, to się ceni i warto wyróżnić. Waga jest już raczej standardowa, ale mieści się w granicach zdrowego rozsądku. sto czterdzieści sześć gramów nie czuć szczególnie za sprawą lekkich plastików użytych w produkcji. Ich jakość jest mocno przeciętna, żeby nie powiedzieć słaba i rozczarowująca. Przód pokryty szkłem, lecz o jego pochodzeniu cicho sza, nikt nic nie wie. Ale na moje oko jest to któraś generacja Gorilla Glass. Moje testy pineskowo-nożyczkowo głupie przeszedł bez najmniejszych problemów. Również po okresie testowania panel nie nabył dodatkowych gadżetów w postaci przerysowań. Za to tył... Łohoho, tu to już powstały całe pokolenia rys, które szczególnie lubią się kamuflować. Trochę światła i już każdą mamy jak na dłoni. Bardzo łatwo można zniszczyć rewers J pięć, dlatego radzę na niego mocno uważać. Nie są to bardzo głębokie i widoczne przetarcia, ale zważywszy, że po tygodniu jest o nich wręcz czarno i to nie ze względu na kolor urządzenia, radzę uważać. Aspekt wizualny za to mogę ocenić na plus. Delikatnie połyskująca tylna klapka prezentuje się dosyć elegancko, a wystające oko aparatu wcale nie jest pierwszą rzeczą, na którą zwracam uwagę. Co istotne, szkło chroniące matrycę jest osłonięte ramką, która wysunięta jest ponad poziom wypustki, dlatego obiektyw nie porysuje się podczas odkładania smartfona na blat. Wizualnie podobają mi się te ramki, które u szczytów mają delikatne wgłębienia, tak jak w J jeden. Wygląda to nowocześnie i nie można narzekać. Dokładnie tak samo jest z przyciskami na lewej krawędzi, znajdziemy tu bowiem regulatory głośności. Preferuję jednak umieszczenie ich na prawej stronie, mamy do nich po prostu bliżej, ale to już kwestia przyzwyczajenia. Włącznik za to jest tam, gdzie być powinien, wykonany tak, jak powinien być wykonany. Czepiać się może tylko Bartek Kułakowski, ale to podobno straszny bufon, człowiek przewrażliwiony na każdym punkcie. Góra smartfona to o dziwo pusta przestrzeń, więc siłą rzeczy na dole znajdziemy złącze słuchawkowe i wejście micro U S B wraz z mikrofonem. Tył jest niezmienny, taki sam, już od kilku dobrych lat w Samsungach. Aparat w tym przypadku o rozdzielczości trzynastu megapikseli leży pomiędzy lampą doświetlającą i głośnikiem multimedialnym.
Pod tylną klapką umieszczono za to baterię o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperogodzin. Tutaj leci ogromny plus, bo dwa dni na jednym ładowaniu to standardowy rezultat, który bez problemu można osiągnąć nawet, uwaga, z włączonym przesyłem danych. Samsung udostępnia tryb super oszczędności energii, który może nas wesprzeć w ciężkich chwilach. Frontowy panel oprócz ekranu skrywa jeden bardzo ciekawy element, ale o tym już niedługo. Najpierw zajmiemy się wyświetlaczem. Samsung zastosował w J pięć rozsądną matrycę o przekątnej pięciu cali i rozdzielczości H D. Optymalna wielkość z przyzwoitym zagęszczeniem pikseli na cal wynoszącym dwieście dziewięćdziesiąt cztery P P I to połączenie może mało odważne, ale gwarantuję Wam, że nie powinno rozczarować wielu osób. Dodatkowo, co niezwykle istotne, technologia ekranu to bardzo dobrze znany Super AMOLED. Jakość wyświetlanego obrazu bije na głowę niejeden panel dotykowy z konkurencyjnych urządzeń i przyznać się muszę, na mnie też zrobił wrażenie. Przyrównując zwykłe ekrany L C D do tego z J pięć, które znajdziemy w podobnej cenie, to różnicę widać z daleka. Barwy są mocno nasycone, żywe, kontrast jest genialny i standardowo można przyczepić jedynie do bieli, która i tak jest bardziej śnieżna niż w poprzednich generacjach smartfonów z Super AMOLEDem. Zaletą takich ekranów jest praca w terenie. Panel cechuje się fantastyczną jasnością, którą do tego wszystkiego wspiera tryb na zewnątrz. Jeżeli warunki panujące na dworze są już wystarczająco abstrakcyjne, aby wystawić nos za okno, a my musimy iść tego dnia do pracy, to właśnie ten tryb może być wybawieniem, chcąc przyjrzeć ostatnie dziwne zdjęcia naszych znajomych na fejsie w oczekiwaniu na autobus. Zastrzeżeń do przeglądania treści w słońcu brak. Podczas obracania smartfonem pod różnymi kątami, oprócz spodziewanego efektu zmiany barwy białej na niebieską, można dostrzec również zjawisko polaryzacji. Spotykam się z tym po raz pierwszy przy okazji testu jakiegokolwiek smartfona, co mnie szczególnie dziwi. Barwy w niektórych momentach zachowują się, jakby zmieniały kierunek rozchodzenia, przez co widzimy delikatną polaryzację na wybranych kolorach. Wygląda to bardzo dziwnie. Na wszelki wypadek wyczyściłem dokładnie ekran, lecz mimo to nadal występuje ta zjawa. Nie jest to niebywale widoczne, ale jednak występuje. Tym razem specyfikację zostawię na koniec, bo już nie mogę się doczekać zaprezentowania Wam aparatu. Tak jak wcześniej wspominałem, matryca trzynaście megapikseli z przysłoną jeden dziewięć odpowiada za nasze fotograficzne dzieła. Zagadnienie zdjęć należałoby rozpatrywać w dwóch aspektach, tak jak one wyglądają na smartfonie oraz jak prezentują się na większym ekranie. Na wyświetlaczu J pięć są one nieziemsko ostre, piękne, wręcz zaginają rzeczywistość. Po przerzuceniu na komputer czar nieco pryska i widać już gorszą szczegółowość. Aparat grupuje na zdjęciach piksele, przez co nie widzimy na fotkach tak zwanych wolnych elektronów. Zachowanie barw jest nadal bardzo dobre, tylko moja drobna uwaga, jeżeli wykonujecie zdjęcie tym smartfonem, to radziłbym manualnie sterować balansem bieli, bo Galaxy J pięć ma czasami chwile, podczas których wyłania się dualizm jego duszy i przełącza z jednego trybu balansu bieli na drugi. Tak trochę jak kobieta, mało zdecydowany, ale za to również można go kochać. Jeszcze jedna uwaga leci pod kątem aparatu. Robienie zdjęć w makro jest nieco utrudnione przez równie niezdecydowany autofokus. Jest on bardzo szybki, ale czasami źle ostrzy.
Świetnym trikiem jest włączenie aparatu przy zablokowanym wyświetlaczu. Wystarczy dwa razy szybko nacisnąć przycisk Home, a robić zdjęcia będziemy mogli już po niecałej sekundzie. Przedstawiłem praktycznie same uwagi, ale musicie wiedzieć, że są to jedynie niewielkie problemy na dużej skali zalet i jako poręczny kieszonkowy aparat Galaxy J pięć na pewno się sprawdzi. Tym specyficznym elementem przedniego panelu, o którym wcześniej mówiłem, jest lampa LEDowa. Ma ona za zadanie wspierać nas podczas robienia selfie w ciężkich warunkach. Z jednej strony fajny bajer, ale z drugiej podczas nocnych zdjęć telefon ma problem z łapaniem ostrości i fotki są nieco rozmazane. Mimo to fajny i praktyczny patent, który w połączeniu z matrycą pięciu megapikseli stanowi całkiem udany duet. Filmy nagrywane w Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę są całkiem przyjemnie odbierane przez widzów. Barwy co prawda są trochę nienaturalnie podkręcone, ale to nie największa wada. W specyfikacji nie doszukałem się obecności stabilizacji obrazu, a po filmie, który nakręciłem J pięć, wnioskuję, że faktycznie jej nie ma. Obraz trzęsie się jak klasa, gdy nauczyciel podaje komunikat wyciągnięcia karteczek, więc oj, jest źle. Filmować trzeba powoli, jeżeli chcecie otrzymać zadowalające rezultaty bez efektu trzęsienia ziemi. Zatrząść naszym globem to może za to muzyka. Włączając YouTube i odtwarzając jakąś nutę, dźwięk szału nie robi, jest przeciętny, niezależnie od tego, czy słuchamy go na głośniku zewnętrznym, czy na słuchawkach. Magia stomilowego lasu pojawia się dopiero, gdy odpalimy dedykowaną aplikację do obsługi muzyki. Jest to standardowy program Google Muzyka, poszerzony o efekty muzyczne Samsunga. Ten dodatek robi ogromną różnicę. Mnóstwo inteligentnych ustawień pozwala otrzymać świetną barwę i czystość dźwięku. Ponadto rewelacyjny efekt sali koncertowej i dźwięku trzy D. Jest naprawdę dobrze. Głośnik multimedialny przy wyższej głośności nieco harczy, jednak jest całkiem sielankowo. Do kompletu multimediów pozostaje jeszcze temat przeglądarki internetu. Szybkość i komfort przeglądania stron jest wysoki, w akompaniamencie L T E można surfować sprawnie w sieci i cieszyć się urokami wirtualnego świata. Telefon nie zwalnia, moce obliczeniowe są odpowiednie do zwinnego renderowania portali. Przy okazji zapraszam na mojego bloga mobileo kropka net, gdzie znajdziecie recenzje tekstowe różnych smartfonów, również Galaxy J pięć. Obiecane podzespoły i odpowiedź na moje pytanie, czemu pozostawiłem je na koniec. Otóż następuje tutaj pewien paradoks, nad którym należy się chwilę zastanowić. Procesor Qualcomm Snapdragon czterysta dziesięć o taktowaniu jeden i dwie dziesiąte gigaherca wykręca w benchmarku Antutu skromne i żałosne dwadzieścia jeden tysięcy punktów. Z drugiej jednak strony półtora giga pamięci RAM i procesor graficzny Adreno trzysta sześć, które mają za zadanie uciągnąć Androida pięć jeden z nakładką TouchWiz. Zrobiło się takie poplątanie, że ciężko zrozumieć, co tak właściwie się tutaj dzieje. System o dziwo działa rewelacyjnie szybko, nie zwalnia, działa jak nie Samsung. Jestem bardzo miło zdziwiony kulturą pracy tego urządzenia. Mając w pamięci Galaxy J jeden, a teraz w rękach J pięć, mam prawo być zmieszany. Na szczęście to wszystko działa na plus testowanego modelu.
W interfejsie widać kilka fajnych zmian, co bardzo przypadło mi do gustu, to odświeżona aplikacja galerii. Jest dużo bardziej intuicyjnie, miło przegląda się zdjęcia, o to chodzi. Bardzo podobnie z menadżerem plików, dodano śliczne przejścia i wygląda to coraz lepiej. Sam interfejs jest bardzo ładny, aczkolwiek zmian próżno się doszukiwać. Standardowa belka powiadomień z podręcznymi skrótami, które można wyedytować, pulpity główne i pływający ekran blokady to typowe funkcje. Na pokładzie znalazł się również drugi menadżer. Ma być podobno inteligentny, bo w nazwie jest Smart. Co za jego pomocą możemy zrobić? Zarządzać pamięcią, usuwać niepotrzebne i dawno nieużywane pliki, oczyścić pamięć RAM, czy nawet aktywować bezpieczną strefę, w której nie grozi nam nic oprócz filmów Justina Biebera na YouTube, bo tego Samsung jeszcze nie potrafi blokować. Poza tym numer teściowej, windykatora i inkasenta musimy sami dodać do czarnej listy, bo telefon nie posiada preinstalowanej funkcji blokowania kontaktów. Podsumowując, Samsung Galaxy J pięć jest o niebo lepszym smartfonem od swojego mniejszego, wychudzonego i upokorzonego przez obecne czasy Galaxy J jeden. Testowany dzisiaj model mogę zaliczyć do grona najlepszych urządzeń w swojej cenie. Jego bezpośrednim rywalem jest Motorola Moto G trzy, która już niebawem pojawi się na kanale. Żeby obejrzeć jej test, warto zasubskrybować mój kanał, aby być z nowościami na bieżąco. Zachęcam również do odwiedzenia mojego Facebooka. Tymczasem żegnam się z wami do następnego odcinka.